Dzień dobry, dzisiaj sobie nagramy małpki.
Znowu.
Mm, dokładnie, znowu.
A dobra, że mogę jedynie spe- tego robofarmera, tako.
No właśnie, zastanów się, Kacper, nad swoim istnieniem. Oczywiście, widzowie, zostawcie suba i łapkę w górę, bo tak.
Bo Krzysiu Sprytny to świetny kanał, nie wiem, czemu tego nie robicie, przecież to jest e, najlepszy kanał, jaki istnieje.
Nie dość, że, nie dość, że najlepszy, to, i to i sprytny.
No i jeszcze daily codziennie, razy cztery.
Mhm. Ja postanowiłem jednak nie brać mm, tego, yy, czego? Yy, farmy. Postanowiłem trochę sobie utrudnić grę, a nie tryhardować. Gdzie mam tego boosta, Kacper?
No to jest to coś, tylko to ci nie ulepsza na maksa, tylko jeden poziom, jak coś.
Aha, i to raz mogę użyć?
Trzy razy.
Aha.
Dobra, i właśnie pytanie, gramy kto dłużej wytrzyma, czy można raszować?
Mm. Możesz mi wysłać, ale nie żadne zongi i takie sprawy.
Ma się rozumieć. Dobra, jeszcze z trzy farmy i koniec tych farm.
Wiem jedno, na pewno już przegrałem ten mecz.
Czemu?
No bo masz farmę i ty będziesz super mega świątynię robił.
Nie, ja ci chcę właśnie pokazać sposób how to T. How to działa Mega Boost. Myślisz, że to mnie powstrzyma?
No nie.
A jak działa Mega Boost?
Pokażę ci później, bo teraz to you know.
Okej, okej.
Teraz to trzeba uzbierać pieniążki.
Pójdę w coś głupiego, bo taką mi małpkę wylosowało.
W co pójdziesz?
Nie widzisz?
Snajper, snajper jest O P, chłopie, o co ci chodzi? On na tej lewej ścieżce na maksa tego stunuje zongi. Czy nie tylko zongi, ogółem Moaby. Ja nie wiem, o co ci chodzi, że pójdziesz w coś głupiego. Pa, ja mogę pójść w coś głupiego.
Co? A. W małpkę bumerang.
No.
Biorąc tą mapę, myślałem o jednym. Potem ci pokażę. Tych snajperów sobie ulepszę na tą lewą. Czy, czy tobie chodzi coś o super małpki, jeśli dobrze myślę, chodzi ci o tą, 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 y, bu, tego boosta?
Tak. Dobrze myślisz.
Y, nie pobiera, y, świątynia nie zabiera innych małpek.
Zabiera. Ale na Superbooście jest to O P, pokażę ci później czemu. Czy ten zwykły jak sięga. Dobra, będzie J D.
Aha, czyli nie poszedł... Czekaj, nie poszedłeś w ps... Czemu nie poszedłeś w przyrost?
No bo na Superbooście nie jest aż tak potrzebne. Poza tym gramy przeciwko sobie, więc nie będę... Wiesz, mamy dżentelmeńską umowę, że nie wysyłamy sobie zongów i tak dalej. To niepotrzebny mi przyrost, jak mam osiem fabryk. Dobra, wiesz co, bo tutaj jeszcze jedną zmieszczę, to dziewięć.
<clears throat>
To nie, nie jest mi przyrost potrzebny. Po prostu później sobie odbuduję tą potęgę. Nie? Proste, proste.
Mhm.
Więc mówię, ale jak, jak ci się chce, to możesz mi wysyłać bez problemu. Ale nie zombie. Tak jak się umawialiśmy i Moaby.
Aha, ale nie zongi. Nie chcę, nie chcę. Ja tylko ci wysyłam, żeby mieć większy przyrost. Wiesz, o co chodzi.
Dobra, ma się rozumieć.
Masz farta, że nie gramy chamsko. Masz ogromnego farta, bo masz... Bo tak mało zrobiłeś rzeczy na kamo.
E, wystarczy mi... Wystarczą mi te dwa Bloonjitsu, ten chłop będzie ciągle stunował. A jakbym dodał jeszcze drugiego, to nieważne. Znaczy, jakbyś przyspamował, że przyspamował Camo Regen Rush, no to bym musiał po prostu dodać.
No właśnie.
I tyle.
Ale czy byś to zrobił szybko? To jest to pytanie.
E, tak, mam już oszczędzone trzydzieści cztery tysiące.
Nie, czekaj. To jest trzysta czterdzieści tysięcy.
No ja na razie jakoś bardzo mm, tutaj, bo ja chcę tutaj pokazać moją tajną, znaczy te, czy to jest taka tajna broń?
No, co masz? Pokaż tą armatę.
Petardę. Czekaj, daj mi sobie zrobić tak minimum pięć tysięcy y, tego. Bo ja nie chcę tutaj grać po prostu na zwykłego y, gracza małpek i farmy i właśnie super małpki. Chcę trochę inaczej, żeby te odcinki na Krzysia były bardzo ciekawe.
A uwierz mi, jak użyję super boosta, to to będzie bardzo ciekawe.
Ogólnie chciałem kiedyś ciebie zdziwić, jak mi szybko przyrost idzie i autoklikera ściągnąć.
No. Ale by ci to poszło z kolejką wysyłania balonów.
No, tylko chodzi o to, że są te szybkie różowe.
Ale i tak jak dużo klikasz, to jest kolejka.
No tak, wiem.
Ja czasami, wiesz, zwykłym moim klikiem.
Ale jednak by było już... Dobra, czekaj.
O nie, patrz, gra mnie próbuje zraszować właśnie kamo tymi stalowymi. Widzisz? Dwie na Blonjitsu i jedna na stuna. Opa, ma, ma tego. Pamiętaj, że tutaj nie ma jak wtedy sześć pod Moaby. Nie ma tego ulepszenia.
Jakiego?
Tego pod Moaby. To nie T D sześć.
Mhm.
Tutaj masz tylko to gówno z minigunem i to, co możesz przenosić. Ej, Rudy, zrób coś.
O, dobra. To byłoby na tyle, widzowie.
Nie zdążyłem użyć.
Do widzenia. Ośmieszyłem się.